Witajcie kochani. Dzisiaj mam dla Was dwa przepisy z bardzo podobnych składników na dwa obiady lub też, jak kto woli, kolację. Mam tutaj przygotowane składniki do jednego dania i składniki do drugiego dania. Jak widzicie, składniki są bardzo podobne i bardzo często jest tak, że ja robię dwa te dania jednocześnie, bo też możemy, jeśli mamy na przykład za dużo jakichś warzyw, no to po prostu sobie można podzielić, ewentualnie jak macie jakieś inne warzywa. Ja mam w tym przypadku paprykę i cukinię, tutaj i tutaj, ale jeśli macie jakieś inne, które lubicie, też możecie je wykorzystać jak najbardziej. To są takie dania, do których pasuje wiele warzyw. No i czym się różnią te przepisy? Tutaj mamy boczniaki, a tutaj mamy pieczarki. W tym daniu wykorzystamy jajka, a w tym daniu ser typu włoskiego. No, ewentualnie, jeśli ktoś lubi, może tutaj na przykład dodać też pomidory, jeśli ktoś lubi, ale to zobaczycie, można sobie to jakoś tam po swojemu też zmieniać, bo ja te przepisy też w zależności od tego, co mam w lodówce, wykorzystuję od razu, nie czekam i po prostu gdzieś tam sobie dowolnie składniki dodaję, ale to musi, wiadomo, wszystko do siebie pasować. Więc tak, tutaj wykorzystałam pieczarki duże, to są takie pieczarki typu na grilla, ale jak widzimy, że mamy tutaj taką mniejszą pieczarkę, to po prostu ją kroimy i te nóżki, które tutaj są, też wyciągamy i będziemy je kroić, tak żeby zostały same kapelusze. Ale tutaj się nic nie marnuje, więc zaraz zobaczycie, o co chodzi. Także najpierw będziemy robić to danie, a później to.
No dobrze, jak już nóżki mamy pokrojone, to teraz może jeszcze przypomnę, co tutaj będziemy wykorzystywać. W tym daniu jest tak: cebula, pieczarki, papryka, cukinia i ser typu włoskiego. Jeśli nie macie sera typu włoskiego, to możecie naprawdę wykorzystać każdy inny rodzaj sera. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że to są takie dania, które można jeść bez niczego, bez żadnych dodatków, lub też można jeść z ryżem lub z kaszą. Więc zaczynamy wykonywać pierwsze danie. Na patelnię wlewamy dosłownie troszeczkę oliwy. I teraz na rozgrzaną oliwę wrzucamy naszą pokrojoną cebulę. Jak cebulka nam się już troszeczkę zeszkli, to dorzucamy pokrojone nóżki pieczarek. Dodajemy odrobinę soli. Jak troszeczkę podsmażyliśmy, to dodajemy naszą paprykę i cukinię.
I smażymy tak około 6 minut. Po około 6 minutach dodajemy trochę naszego sera włoskiego. Ja na tą ilość daję 1/4 opakowania i tak go kruszymy i smażymy jeszcze około minutki. Jak już minutka minęła, to solimy i dodajemy jeszcze troszeczkę pieprzu. Dobrze, mamy usmażone. I teraz ten farsz będziemy przesypywać do pieczarki. I teraz bierzemy sobie patelnię, wkładamy nasze kapelusze i uzupełniamy farszem, który przed chwileczką zrobiliśmy. Jak widzicie, mam tutaj farsz i wrzucam do środka. Jak już mamy pieczarki wypełnione, to włączamy gaz i wlewamy sos sojowy. Nie używamy już tutaj żadnej oliwy, nie używamy oleju, tylko dajemy na dno sos sojowy.
Też nie za dużo, tak na dnie, żeby troszeczkę pieczarki były w tym zamoczone, ale też nie za dużo. Pieczarki zakrywamy i pozwalamy, aby się dusiły. I teraz mamy patelnię po naszym farszu, niczym się nie przejmujemy, dlatego że to są bardzo podobne smaki. I dajemy na tą patelnię oliwę. Jak jesteście bardzo wrażliwi, no to możecie sobie oczywiście umyć, ale no ja nie widzę takiej potrzeby. No dobrze, i teraz mamy naszą oliwę. Boczniaki, które Wam pokazywałam, trzeba pokroić. Te boczniaki kroimy na takie drobne, nierówne. To nie musi być równe. Bierzemy po prostu tak, jakkolwiek kroimy na takie większe kawałki. Nie musi to być starannie wykonane. Tam w międzyczasie pieczarki się duszą. Wrzucamy boczniaki na patelnię rozgrzaną. Nasze pieczarki się duszą. Jeśli zauważycie, trzeba je dusić na najmniejszym ogniu. Jeśli zauważycie, że sosu sojowego jest mniej, to już nie dolewacie sosu sojowego, tylko troszeczkę wody. Po jakiejś minucie, dwóch dodajemy paprykę i cukinię. Tutaj wszystko jest pokrojone w taką większą kostkę. I mieszamy. I teraz to będzie się smażyło jakieś około 10 minut. I teraz na tym etapie, jak pieczarki nam się duszą, tutaj na patelni nasza druga potrawa Się smaży, to możemy ugotować sobie ryż lub kaszę. Ja mam taki sposób, żeby to danie jeszcze ładniej wyglądało. To do gotującej się wody wsypuję troszeczkę soli oraz odrobinę curry lub kurkumy, aby zabarwić ryż. Dla tych osób, które lubią brokuły i mają przede wszystkim, to można dodać świeże lub mrożone brokuły. Niedużo. Można dać, ale nie trzeba. Ja akurat mam, to dam. O, myślę, że tyle wystarczy. I teraz trzeba to przemieszać. Na tym etapie trzeba też posolić. I przykrywamy, dusimy jeszcze około 6 minut. I dobrze, jak podusiliśmy i brokuł był zamrożony, to teraz można go pokroić na drobniejsze kawałeczki, a jeśli nie był mrożony, no to wiadomo, że zostawiamy tak jak chcemy. O, tak sobie go pokroję na drobniej. Jeszcze przemieszam. I teraz ryż się odsącza, a ja zajmę się naszymi jajkami. Jajeczka, sól, trochę pieprzu i możemy dodać jeszcze jakieś nasze ulubione zioła. Może to być na przykład troszeczkę papryki. Ja dam troszeczkę papryki słodkiej i ostrej. O. Tam też lubczyk ogrodowy, też bardzo fajnie tutaj pasuje. I troszeczkę majeranku. Teraz wszystko roztrzepujemy i wlewamy na naszą patelnię.
Mieszamy, aż jajko się zetnie, się ze wszystkim tutaj ładnie wymiesza na jednolitą masę. Konsystencję robicie taką, jaką najbardziej lubicie. Niektórzy wolą, jak jest bardziej sucha, niektórzy jak jest bardziej mokra. To już pozostawiam Wam do wyboru. I tak wygląda gotowe jedno danie, a tak wygląda drugie danie. Tak wygląda gotowe danie, a tak naprawdę dwa dania w jednym. Można jeść osobno, można jeść łącznie. Ja jeszcze troszeczkę ryż polałam sosem sojowym. Jeśli nie lubicie, to nie musicie. I cóż, życzę Wam smacznego.